Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Do Pierwszej Pracy, czyli programu, który prowadzę wspólnie z bankiem Credit Agricole, który prowadzi program o nazwie Do Pierwszej Pracy. Tematem, na który mówimy, jest właśnie pierwsza praca i pomagamy Wam, młodym ludziom, widzom YouTube'a, ogarnąć się. Dzisiaj odpowiem na trochę pytań spod poprzedniego odcinka. Czy można w rozmowie o pracy samemu wyjść z pytaniem o wysokość wynagrodzenia, czy raczej zaczekać, aż rekrutujący poruszy ten temat? Zwyczajowo przyjmuje się, że rozmowę o tym, co ty będziesz z tego miał, powinien zainicjować pracodawca i to on zwykle to robi pod koniec całego procesu. Czasami w większych firmach to jest dyskutowane nawet dopiero na kolejnym etapie rekrutacji. Więc lepiej jest poczekać, aż zrobią to sami, jeśli nie robią, a jesteśmy już zaniepokojeni, no to spróbujmy. Ale trzeba o tym myśleć w taki logiczny sposób, że chcemy wyceniać naszą pracę dopiero w momencie, jak wiemy, że się dobrze sprzedaliśmy. To znaczy, że druga strona jest przekonana o naszej wartości. Powiem Wam przykład z mojego współczesnego życia, to znaczy jak youtuberzy współpracują z firmami na przykład. Dostajesz zapytanie, mamy taki, taki produkt, czy jesteś zainteresowany? Ja zwykle wtedy poświęcam czas, przygotowuję koncepcję, mówię super, mam pomysł, zrobimy tak, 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 będzie super. I na końcu tego załączam cenę. Jak się spodobało, to cena nie powinna boleć. Czy podczas rozmowy o pracę można zapytać się o możliwość samorozwoju w firmie? Czy nie jest to zbyt atakujące pytanie, które może zniechęcić do nas osobę rekrutującą? Oczywiście, że można o coś takiego zapytać, tylko spodziewaj się, że rekruter odpowie na to pytanie pytaniem. Czym jest dla Ciebie rozwój? Co chciałbyś rozwijać? Czego oczekujesz? Bądź po prostu przygotowany na to, bo nikt nie lubi takich ogólnych strzałów w próżnię. Znaczy, czym jest dla Ciebie rozwój? To, że w firmie jest biblioteczka z książkami, czy że będziesz mieć kartę na basen? Strasznie się denerwuję tym, że jak ktoś poleci mnie i dostanę daną pracę, to mogę się nie sprawdzić, przez co pogorszą mi się stosunki z tą osobą. Kluczowe w tym temacie jest pytanie, dlaczego twój znajomy cię poleca do tej pracy? Czy dlatego, bo cię lubi i wie, że szukasz pracy, czy dlatego, że ta osoba jest przekonana, że sobie dasz radę? Jeśli to jest rekomendacja z takiej czystej sympatii, no to powinnaś być ostrożna, bo może według tej osoby wcale się do tego nie nadajesz, tylko chce być miła. Ja bym generalnie uważał zawsze w takim przypadku. Ja nie lubię korzystać z jakichś wielkich przysług od nikogo, bo nie lubię ludziom być zbyt dużo winny. Może dlatego, że lubię ojca chrzestnego.
Co odpowiedzieć na rozmowie kwalifikacyjnej, jeśli zapytają o naszych wcześniejszych pracodawcach, jeżeli nam się źle pracowało i nie byliśmy zadowoleni z poziomu oraz warunków poprzedniej pracy? Przyznać się wprost i wypowiedzieć krytycznie na temat poprzedniego pracodawcy, czy może postarać się nie opisywać tego jako złe przeżycie, aby nie pomyśleli o nas, że jesteśmy wybredni i krytyczni. Generalnie jeśli wejdziesz na spotkanie o pracę i zaczniesz: mój poprzedni szef? Debil, proszę pana. To koleś po prostu nic nie jarzył, o co chodzi. To nie wypadniesz na zbyt miłego człowieka. Nie powinno się otwarcie krytykować innych firm, poprzednich szefów, poprzednich współpracowników. Zawsze można odpowiedzieć kreatywnie. Mieliśmy różne wizje tego, jak się powinno to rozwijać. To jest bardzo ładna parafraza stwierdzenia, że szef był debilem. Chciałem się rozwijać, chciałem pójść w inną stronę, bo szef był debilem. Krzychu, co radzisz powiedzieć na pytanie pracodawcy, dlaczego pani chce u nas pracować? Myślę, że sam sobie powinieneś odpowiedzieć na to pytanie przede wszystkim. Jeśli chcesz pracować w tej firmie, to powinieneś wiedzieć dlaczego. A jeśli idziesz do pracy do tej firmy tylko i wyłącznie dlatego, że nie masz innych opcji, no to przynajmniej się nią zainteresuj. Zastanów się, jakie są jej unikalne cechy, poczytaj na jej temat, dowiedz się o jakiejś tam kulturze pracy, o tym, kto tam pracuje. Myślę, że każdy, nawet najbardziej racjonalny człowiek na świecie jest łasy na komplementy. I jeśli powiesz rekruterowi, że bardzo lubię waszą restaurację, od pewnego czasu czasami przychodzę, na ile budżet pozwala. Wiadomo, że wypadniesz na miłą osobę, która jest szczerze zainteresowana pracą w takiej restauracji. Krzysztofie, czy w dzisiejszych czasach nastolatek 15+ może zarabiać na czymś innym niż koszeniu trawników czy wynoszeniu śmieci? Pewnie, że tak! Przede wszystkim internet rodzi ogromne możliwości, bo nikt nie musi wiedzieć, ile masz lat. Ja jak miałem 13 lat, to zacząłem pisać do magazynu o grach, CD Action. Jak miałem 14 lat, to zrobiłem największy przekręt swojego życia, to znaczy aplikowałem do biura tłumaczeń, które tłumaczyło gry wideo. I testy wstępne zrobiłem na tyle dobrze, że zostałem przyjęty do zespołu, który tłumaczył Baldur's Gate 2. Jak ktoś z Was ma klasyczne pudełko z Baldur's Gate 2, może sprawdzić sobie na liście tłumaczy, jestem ja. Na koniec dnia trochę się przeliczyłem i nie wykonałem tej pracy dość dobrze. Ale co no, odważyłem się i w wieku 14 lat wykonałem pracę, która była dla mnie mega rajcująca. Zarobiłem sporo pieniędzy jak na 14-latka i robiłem coś, co mnie interesowało. Win. Co uważasz o wysyłaniu swoich CV, kiedy już masz jakąś pracę? Czy zerwanie umowy po miesiącu, by się przenieść gdzieś indziej, jest źle widziane przez pracodawców? Starasz się o pracę w jakiejś firmie i po miesiącu <laughs> ci się odechciewa. Trochę to słabo wygląda, ale to słabo wygląda na takiej chyba ludzkiej, normalnej płaszczyźnie. Zawracasz trochę tym ludziom głowę. Pomyśl sobie, że firma też musi poświęcić jakieś środki na proces rekrutacyjny. Koleś musi przeczytać twoje CV. Ktoś musi przyjść, przeprowadzić, pogadać z tobą, podjąć te decyzje. Tak ze zwykłego ludzkiego szacunku wypadałoby przemyśleć decyzję o podjęciu takiej pracy, żeby nie żałować jej od razu. Ale tutaj mówię o rezygnacji z pracy. Natomiast szukanie pracy, kiedy ma się inną pracę, to jest kompletnie normalna rzecz w dorosłym życiu. Nikt nie oczekuje, że jeśli jesteś trochę niezadowolony z pracy, to najpierw ją rzucisz, a potem dopiero zaczniesz się interesować, co jest dalej. Nikt tak nie robi, no i bardzo dobrze, bo ludzie mają kredyty mieszkaniowe, rodziny na utrzymaniu. Jakbyśmy sobie to wyobrażali inaczej w ogóle.
Zazwyczaj więc w dorosłym życiu wygląda to tak, że odchodzisz z pracy dopiero wtedy, kiedy już masz nagraną jakąś inną opcję. W tej perspektywie jeszcze LinkedIn jest ciekawy, bo można poznać, że jeśli ktoś tak podejrzanie często aktualizuje swój profil na LinkedIn, to znaczy, że w pracy coś mu nie bardzo się podoba i prawdopodobnie chce po prostu wyglądać dobrze przed innymi pracodawcami. Trochę tak jak kiedy dziewczyna z tobą zerwała, a ty zmieniasz sobie profilówkę na Facebooku na taką, na której lepiej wyglądasz. Jeśli pracodawca oczekuje ode mnie CV, a będzie to dopiero moja pierwsza praca, to co ma w sobie zawierać, jak to ułożyć? CV to jest twoja reklamówka. Doświadczenie w pracy jest oczywiście bardzo ważnym, prawdopodobnie najważniejszym elementem CV, ale też każdy kiedyś zaczynał. Zastanów się, jakie fajne rzeczy w życiu zrobiłeś. Pomagałeś wujkowi w pracy w firmie.
Ty chodź, ty pomóż wujkowi.
Może byłeś wolontariuszem, studiujesz ciekawy, trudny kierunek, albo no nie wiem, no w zasadzie wszystko ciekawe, co zrobiłeś w życiu, to można to dać do CV. Pamiętaj, żeby w twoim CV były namiary na ciebie, bo ludzie o tym często zapominają. Ma być e-mail, numer telefonu, tak żeby łatwo się było z tobą skontaktować. No i też pamiętaj, żeby wysyłać te CV do zgłoszeń, przy których przynajmniej częściowo spełniasz wymagania, bo jak znajdziesz ogłoszenie, w którym jest napisane 5-letnie doświadczenie wymagane, to raczej to nie skończy się dobrze. Czy to źle, jeśli osoba świeżo po ukończeniu przygody z edukacją pójdzie pracować dla kogoś innego, czy nie zmarnuje czas, który mógł przeznaczyć na stanie się własnym pracodawcą, założenie własnej działalności? Praca dla kogoś to nie jest marnowanie czasu, jeśli pamiętasz o tym, żeby w tej pracy się rozwijać, żeby się uczyć nowych rzeczy. A uczyć się możesz wszystkiego: oprogramowania, kultury pracy, obcowania z ludźmi w takim profesjonalnym środowisku, obsługi klienta, sprzedaży, no wszystko, cokolwiek, nawet taka prosta praca w sklepie uczy cię tego, jak rozmawiać z klientami, tak? Każda nowa praca to nowe doświadczenie i nowe możliwości. Skąd świeżak ma wziąć pieniądze na własną firmę? Różne są patenty, są jakieś unijne systemy dofinansowania, w urzędzie pracy można czasem dostać dofinansowanie. Jak masz jakiś bardzo taki funky pomysł, to możesz pomyśleć o crowdfundingu na przykład. A jeśli twój pomysł nie jest dość dobry na crowdfunding, to zastanów się, czy w ogóle ten pomysł jest dobry. Bo crowdfunding we współczesnym świecie stał się dla wielu, wielu firm takim jakby bardzo dużym focus testem, czyli sprawdzaniem tego, czy dana koncepcja ma w ogóle szansę powodzenia na rynku. Bo jak ludzie na Kickstarterze się na coś rzucą, to jest zielone światło. To nie jest zawsze tak, że produkty z crowdfundingu bardzo potrzebują tego finansowania. Czasem chodzi o zainteresowanie. No i też jest taki model finansowania, który nazywa się trochę złośliwie 3F. Friends, Family and Fools, czyli przyjaciele, rodzina i głupcy. Pożycz więc trochę pieniędzy od rodziny, przyjaciół i głupców. Zastanawiam się nad wyborem jakichś studiów, ponieważ planowałem przyszłość ze służbami mundurowymi. Jednakże czuję, że nie jest to rzecz, którą chciałbym robić. Problem w tym, że nie wiem, gdzie indziej mógłbym pracować. Jedyne, co potrafię, to język angielski na bardzo dobrym poziomie oraz od zawsze rysowałem, tworzyłem fanarty itp. Chciałbym zająć się w przyszłości tworzeniem projektów postaci do gier lub coś w tym stylu. Czy myślisz, że mając chęci, brak artystycznego wykształcenia oraz język angielski jestem w stanie pójść w branżę gier? Nawet nie myślę o tworzeniu filmów animowanych, ponieważ uważam, że jest to praktycznie niemożliwe, szczególnie w Polsce. Dopiero kończysz liceum, nie bądź taki ostry wobec siebie. Ale co ja wam będę mówił? Lepiej wam powie o tym mój kolega Maciej. Halo Maćku, łączymy się z Maćkiem!
Cześć, nazywam się Maciek, jestem animatorem i storyboardzistą. Tak jak ty, bardzo dużo rysowałem w liceum, też chciałem robić filmy animowane, ale nie wiedziałem, jak się za to zabrać. Poszedłem na studia kulturoznawcze, które w ogóle nie były związane z animacją i szybko zdałem sobie sprawę z tego, że chcę robić coś innego. Zacząłem od szukania sposobów na uczenie się animacji na własną rękę. Szukałem przede wszystkim w sieci, próbowałem zdawać na studia filmowe, zapisałem się na kurs scenopisarstwa. No i tak szedłem w kierunku animacji, chociaż trochę naokoło. Postanowiłem, że będę zdawał na animację do polskiej szkoły animacji, ale szybko zdałem sobie sprawę z tego, że to nie jest animacja, która mnie interesuje, że chciałbym robić kreskówki. Zdecydowałem, że będę zdawał do szkoły w Irlandii, szkoły, w której uczą animacji, klasycznej animacji rysunkowej. Miałem wtedy 28 lat. Studiowałem tam 2,5 roku, po czym wróciłem do Polski i zacząłem pracować w studiu animacji w Krakowie. Animowanie w Polsce jest jak najbardziej możliwe. Ja sam miałem przyjemność pracowania nad dwoma filmami pełnometrażowymi, teraz pracuję nad trzecim serialem i rynek pracy w Polsce jest bardzo chłonny na animatorów. Jeżeli chcesz zostać animatorem, rysuj dalej. Ja w twoim wieku też nie miałem jeszcze żadnego wykształcenia. Szukałem swojej drogi, też dzięki temu, że uczyłem się angielskiego, poznałem tajniki animacji, szukając informacji w sieci, czy też potem studiując za granicą.
Pisałem przez parę miesięcy jako wolontariusz na amatorskiej stronie o grach wideo. Mój szef był kompletnie nieprofesjonalnym <laughs> pajacem. Trochę wstyd mi się do tego przyznawać, czy może jednak warto dodać do CV PDF-a z rekomendacją założyciela tej strony, zaświadczenie z pieczątką o wolontariacie, ponieważ mimo wszystko ta strona to była legalnie zarejestrowana firma zarabiająca pieniądze. Nie możemy wierzyć w to, że jeśli ktoś jest szefem, że jeśli ktoś jest przedsiębiorcą, to należy do jakiejś rasy mistrzów i ma dostęp do jakiejś wiedzy tajemnej, która go wywyższa spośród wszystkich innych ludzi. Wśród tych ludzi, tak samo jak wszędzie indziej, można znaleźć pajaców. Ja bym na twoim miejscu zostawił tę pozycję w doświadczeniu, bo nikt poza tobą prawdopodobnie nie wie, że on był pajacem. Zatrzymałbym się natomiast na czymś innym. Nie chwaliłbym się tym, że pracowałeś za darmo. Dlaczego masz mówić innym przyszłym pracodawcom, że jesteś frajerem? Uwaga, teraz będzie moja mowa motywacyjna. Robią? Pewnie, że tak! Oui. Tak, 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 a nie robią, to raczej to nie skończy się dobrze. Jak chcesz się zabrać do pierwszej pracy, to naprawdę nie możesz się bać i nie możesz zakładać, że coś pójdzie źle. Perspektywy naprawdę są. Są w dużych miastach, są w małych miastach, są na wsiach. Wszędzie można znaleźć fajną pierwszą pracę. Weź inicjatywę, zajmij się czymś, co ci się podoba, rozwijaj się w tej dziedzinie, a zobaczysz, że wszystko zacznie się układać. Jak się okaże, że popełniłeś jakiś błąd na samym początku, to też się nie zniechęcaj, bo to jest jak najbardziej ludzka sprawa, żeby pójść do pracy, która nam się nie podoba i w której jest coś nie tak, albo w ogóle nie sprostać wyzwaniu. To jest normalna sprawa. Każdy twój fail jest twoim doświadczeniem. Postaraj się mieć pomysł na siebie i nie bój się, żeby ten pomysł to była praca nad czymś, co sprawia ci naprawdę taką głęboką przyjemność i coś, co jest twoją pasją. Ja sobie wymyśliłem, że chcę dostawać pieniądze za to, że gram w gry wideo.
I udało mi się po iluś tam latach. Udało mi się do tego stopnia, że w końcu już z tego zrezygnowałem, bo już miałem tego za dużo. Możliwości jest naprawdę bardzo dużo i nie dajcie sobie wmówić, nie bądźcie takimi ludźmi, którzy tylko narzekają, mówią, że się nie da. Da się i mówię to wam, młodym ludziom, jako wasz szpieg w krainie dorosłych. Ja mam prawie 30 lat na karku, a czasem się czuję, jakbym miał 15. <laughs> Dajcie się po prostu zmotywować. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. To był program Do pierwszej pracy. Zapraszam Was na fanpage Do pierwszej pracy, gdzie będziecie znajdować cały czas ciekawe informacje i nowe niespodzianki i nowe projekty. Także warto go zaśledzić. Jak macie jakieś pytania, to dawajcie w komentarzach. A ja dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się.
Wiedziałam, że moda to jest to, czym w 100% chcę się zajmować, więc poszłam do szkoły mody, ale równocześnie pracowałam w zawodach z modą niezwiązanych, takich jak na przykład byłam sekretarką, wykonywałam tłumaczenia, byłam redaktorem w gazecie totalnie spoza branży mody.